O, całą noc tu byłeś?
Oj, przestań! Nie, to jest najgorsze! Wszystko zapomniałem!
Ty jesteś Sam, a ja Sue, pamiętasz?
Bardzo śmieszne. Siedziałem tu wczoraj i szukałem inspiracji na te koraliki, a teraz nic nie pamiętam!
Spokojnie, spróbuję zaraz przywrócić ci jakoś pamięć. Podczas robienia projektu.
Sherlocku, i to ja rozumiem! Sue, jesteś genialna! Pam, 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 pam. Hejka! Nie sądziłem, że sprzątanie może być takie fajne!
Koraliki są najlepsze. Bawiliście się kiedyś nimi, kochani? Jeśli tak, to łapka w górę.
Od czego by tu zacząć? Nie mam zielonego pojęcia.
Ja mam pomysł. Zobacz, ktoś tu miał chyba sesję zdjęciową.
Wiem! Chciałem zrobić ramkę!
To weźmy zielone koraliki. Będą najlepiej pasować.
Będę wtedy wyglądał jak różowy kwiatuszek.
A teraz uwaga, kochani, przykrywamy ramkę papierem do pieczenia. O tak!
I prasujemy! Uważajcie, ludziska, żelazko jest naprawdę gorące!
Dobrze, tylko nie dociskajcie za mocno i róbcie to raczej szybko.
Nigdy nie lubiłem obowiązków domowych, ale koraliki mógłbym prasować codziennie.
Spójrzcie, kochani, zaczyna to fajnie wyglądać. Teraz dodajmy zielone koraliki, które przygotował Sammy.
Oj tam, oj tam, to moje ulubione zajęcie.
Chyba tak. Tym razem je przykleimy. Ostrożnie, kochani. O tak, ale to będzie super.
Pasuje idealnie! O nie! I co teraz?
Spokojnie, zaraz to naprawimy. Na rogach przykleimy takie kieszonki.
Niech żyje Tibidabasu! To powinno pomóc.
Gotowe, ale popatrz naprzód Sammy. Jakiś taki pusty.
Mam świetny pomysł! Co powiesz na te liście?
Sama bym tego lepiej nie wymyśliła. Dobra robota.
Czytam ci w myślach! Łapka w górę, jeśli też tak myślicie.
Wszystkie liście są już na swoim miejscu, ale brakuje jeszcze...
Owieczki? Czekała na swoją kolej.
Miałam na myśli kwiaty, ale może być owieczka.
<laughs> Powiedziałaś kwiaty? Proszę bardzo!
Dzięki!
Zawsze do usług.
Serio? To przynieś mi burzową chmurę.
O, chyba przeceniłem swoje zdolności. Nie będzie chmury.
No to mamy nowe wyzwanie. Musimy zrobić ładną chmurkę.
Z piorunem! Musi być piorun!
Proszę, twoje życzenie jest dla mnie rozkazem.
Rety kotlety, moja fotka będzie tu wyglądać przecudownie! Jupi!
Wobec tego przekonajmy się, wkładamy rogi zdjęcia do kieszonek. O tak, gotowe! Pierwsza zagadka rozwiązana. Pora na kolejną.
A tak! A? Czekaj! Niech mnie cheddar poplątały się!
To musimy je jakoś uporządkować. Wiem nawet jak.
Juhu! Moje słuchawki już nigdy się nie zgubią! Spróbuję to rozplątać i zajmę się drugą stroną.
Wierzę w ciebie, Sammy. Tak w ogóle to tył wygląda też bardzo podobnie. Musimy zrobić wcięcia na słuchawki i kabel.
Patrz, prawie to mam! Jeszcze trochę i będzie arbuz! <laughs>
O, <laughs> Sammy, potrzebne nam tylko dwa elementy. Przeprasujemy to i połączymy razem wszystkie części.
Zobacz, mam nowe okulary! No dobra, monokla.
Owiniemy wokół tego cały kabel. Łączymy dwa małe kółka. A na górę dajemy kawałek arbuza. Wygląda przepysznie.
Tylko tego nie jedz, Suzan, bo się zatrujesz.
<laughs> Przecież wiem, Sammy. Dobrze. Zwińmy teraz ten przewód. Okej. A? Co jest?
To! Problem z kablami został właśnie rozwiązany.
I przy okazji zrobiliśmy naprawdę fajny projekt. Nazwę go...
Cii, nie mów im jeszcze! Przed nami sporo pracy! Ej, co to za liany? Są takie kolorowe i wyglądają jak...
Biżuteria! Komuś się nudziło i postanowił ozdobić kwiatka, co? Ale to delikatna roślina.
Więc zrobimy nową z koralików! Jupi!
Kaktus sprawdzi się najlepiej. Ach, szkoda, że nie ma komu zrobić drugiej części.
Jak to nie ma? A ja to co, Suzan? Zaraz wracam!
W takim razie musimy przyspieszyć, kochani.
Widzisz, mój talent ogrodniczy nie poszedł na marne. <laughs>
Super! Teraz możemy złączyć oba elementy. I kaktus gotowy! Czegoś tu brakuje.
I już to ogarniam! Zamienię tego zwykłego kaktusa w kwitnącego kaktusa!
Super! Zawieźmy na nim całą biżuterię. Na przykład moje kolczyki.
I ten naszyjnik! Już nigdy go nie zgubisz!
O, cudownie! Zostańcie z nami! Czeka nas jeszcze sporo koralikowych niespodzianek. Wygląda na to, że chciało ci się w nocy pić. A to jest...
Mokra plama! Musimy coś z tym zrobić, Sue!
Co powiesz na podkładki pod szklanki z koralików? Weź to sami.
Okej, nie możemy już niczego tu rozlać.
Tym razem dominować będą owoce. Zacznijmy od kawałka jabłka.
Aż poczułem lato. Możemy też zrobić pomarańcze i kiwi?
Okej, będziemy mieć dużo owoców i nie tylko.
W sensie będą też warzywa?
Nie, masz jakiś inny pomysł?
To może stojak na podkładki? Tak, na pewno!
Bingo! Ty to masz intuicję sami.
Wow, serio? Tak upalnąłem z tym stojakiem i zgadłem! Ekstra!
Będę potrzebować twojej pomocy, ale najpierw skończmy podkładki.
Sue, potrzebujemy przynajmniej 6 podkładek. Trzymaj wzory.
To na co czekamy? Jabłko gotowe, zabierzmy się za resztę. Koniec z plamami na stole. I koniec z rozlanymi napojami. Możemy je teraz przykryć naszą podkładką. Voila!
Ale mam kapelutek! <laughs> Musimy je gdzieś wszystkie przechowywać.
Oto elementy naszego stojaka. Weźmy klej i je ze sobą złóżmy. Bądźcie ostrożni, kochani.
No, nie popaszcie się.
Oto nasz stojak na podkładki. Sprawdźmy, czy wszystkie się zmieszczą.
Na pewno, ale weź je już ode mnie, bo dłużej ich nie utrzymam.
<laughs> Już kończę sami. Pora na wielki finał. Wow, super!
Wszystko jest gotowe poza jedną rzeczą.
Znów ten telefon.
Co?
Trochę nudne to etui, co nie? Zróbmy coś bardziej kolorowego.
To będzie świetne zakończenie dzisiejszego dnia. Dawaj!
Możesz wybrać jakiś wzór do tego etui sami? Jakieś pomysły?
Musi być dużo kolorów. O, i na pewno ma być dużo różowego.
Oczywiście, że tak. Róż to podstawa. Przeprasowaliśmy etui z obu stron. Tada! Prawie gotowe!
Musimy je tylko przykleić.
Dziękuję, asystencie. Będzie pasować idealnie. Dobrze, nanoszę teraz trochę kleju na przezroczyste etui.
Lepiej poproście kogoś dorosłego o pomoc przy tym etapie. I przykładam nasze etui z koralików. Gotowe!
Przetestujmy je szybko! Założę się, że będzie wyglądać odjazdowo.
Też tak myślę. Dobrze? Wow, ale kolorowe! Sama bym takie chciała.
Chcecie zobaczyć wszystkie nasze dzisiejsze projekty? To za mną! Jedno oko było większe od drugiego, ale już to ogarnąłem.
Nie znudziły ci się jeszcze te koraliki sami?
Susan, nie zasnę, dopóki mój portret nie będzie idealny.
Okej, to ja pójdę pooglądać serial.
Trudny wybór.
Odpocznij trochę.
Dobra, ale jutro pomożesz mi dokończyć ten portret.
Zgoda! Łapka w górę, jeśli podobał wam się ten filmik i subskrybujcie nasz kanał. Pa!
Do zobaczenia, pa!